Witam, z tej strony BandanaTrader. Tematem dzisiejszego odcinka jest wprowadzenie do analizy fundamentalnej i analizy technicznej. Zaczynajmy. Analiza fundamentalna i analiza techniczna, w przeciwieństwie do tego, co omawialiśmy w poprzednim odcinku, to jest inwestowanie pasywne. Te dwa najpopularniejsze typy analiz zaliczamy do inwestowania aktywnego. Poprzednio mówiliśmy o inwestowaniu pasywnym, takim, które nie wymaga zbyt dużo czasu na edukację, na zajmowanie się nim, na monitorowanie inwestycji. Dzisiaj przechodzimy do inwestowania aktywnego, czyli takiego, które wymaga już istotnych nakładów czasu na edukację i na zajmowanie się inwestycjami, ale daje również szansę na bardziej atrakcyjne wyniki, bardziej atrakcyjne zyski i wyższe stopy zwrotu. Obydwie te analizy, te dwa najpopularniejsze typy, czyli analiza techniczna i analiza fundamentalna, skupiają się przede wszystkim na rynku akcji. Bywają one jednak stosowane również w innych klasach aktywów, towarach, surowcach, kryptowalutach, a czasem nawet w obligacjach, w nieruchomościach, no już raczej nie za bardzo. Zarówno analitycy techniczni, jak i fundamentalni są sceptyczni wobec hipotezy rynków efektywnych. Hipoteza rynków efektywnych to jest taka koncepcja utworzona przez Eugene Fama i pana French, która zakłada, iż rynki są efektywne, a konsekwencją założenia o efektywności rynków, przyjęcia takiej tezy, jest niemożliwość uzyskania ponadprzeciętnych stóp zwrotu, ponadprzeciętnych zysków wyższych od przeciętnej, no a jeżeli się to uda, to tylko i wyłącznie za sprawą szczęścia i nie jest to możliwe zdaniem zwolenników hipotezy efektywnej do utrzymania w długim okresie. Fundamentaliści, jak przyjęło się określać praktyków analizy fundamentalnej, uważają, że rynek w niedoskonały sposób wycenia spółki i skupiają się w swojej analizie na znalezieniu spółek w ich ocenie niedoszacowanych lub przeszacowanych. Technicy z kolei uważają, że ceny aktywów podlegają trendom oraz istnieją powtarzalne schematy ruchów cen oraz wolumenu. Omówimy teraz krótko we wstępie, ponieważ bardziej dokładnie zajmiemy się tym w kolejnych odcinkach, metodę analizy fundamentalnej oraz analizy technicznej. Zacznijmy od analizy fundamentalnej. Generalnie analiza fundamentalna to przede wszystkim analiza biznesu spółki, tego czym ta spółka się zajmuje, oraz wycena tego biznesu. Fundamentalistów interesują takie obszary jak perspektywy sektora i pozycja konkurencyjna firmy w ramach tego sektora, sprawozdania finansowe firmy, wycena spółki na tle całego rynku oraz sektora, a także relacja zysków oraz wartości księgowej do kapitalizacji całej spółki. Również otoczenie makroekonomiczne, kompetencje i doświadczenie pracowników, zarządu oraz prezesa, struktura właścicielska, potencjał do fuzji oraz przejęć.
Tutaj mamy sprawozdanie finansowe, w tym przypadku wycinek sprawozdania zysków i strat. Jest to typowy obrazek, który na co dzień widzą analitycy fundamentalni. Jeśli chodzi o metodę analizy technicznej, technicy skupiają się wyłącznie na wykresie ceny, ewentualnie zerkają jeszcze na wykres wolumenu. Wychodzą oni z założenia, iż rynek nie jest racjonalny z uwagi na psychologię tłumu, uwarunkowania instytucjonalne, cykle biznesowe, gospodarcze i koniunkturalne oraz różnego rodzaju anomalie, takie jak efekty kalendarzowe, anomalie typu momentum oraz mean reversal, czyli powrotu do średniej. Podejmują oni decyzje o zakupie i sprzedaży aktywów w oparciu o obecny trend wzrostowy, boczny lub spadkowy oraz powtarzające się schematy cen i wolumenu. Tak wygląda obrazek, na który patrzą na co dzień technicy. Jest to wykres. Na tym wykresie rysują oni różne pomagające im w analizie linie, kształty, zerkają na wskaźniki. Niektórzy bardziej doświadczeni inwestorzy łączą ze sobą elementy analizy fundamentalnej z elementami analizy technicznej. Jednak istnieją również znaczne grupy inwestorów, którzy stosują wyłącznie jedną lub drugą metodologię w ramach podejmowania decyzji inwestycyjnych. To by było tyle na dzisiaj. W kolejnych odcinkach bardziej dokładnie przyjrzymy się analizie technicznej oraz analizie fundamentalnej. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, to proszę o subskrypcję oraz łapki w górę. Z tej strony BandanaTrader. Cześć!